Siemaneczko, kochani, jestem w miejscowości Puchały. Kurde, jaka fajna nazwa w ogóle. Nie wiem, czemu to mi się bardzo podoba, ale fajne miejsce, jest przepiękne. Ale tutaj ten syf to jest po prostu masakra. Ludzie po prostu pod siebie srają. No nieważne. Kochani, po prostu ja to przeglądam, patrzę, patrzę, to masakra. No ile tego jest? A poza tym nawet tutaj złom to leży pod nogami. Zobaczcie, o, jest zamek, jest ten resztki po grillach, który w ogóle przyszedłem. Jakieś tutaj, nie wiem, linię brzegową. Tutaj jak ja zbiorę same siatki, te po grillach, tych jednorazowych, to będę miał chyba z 5 kilo tego. No może nie, ale to, dobra. Dobra. Wyczaiłem tutaj jakieś te miejsce, zobaczymy, co tu się będzie. Przepiękne miejsce, naprawdę. To jest jakaś fajna plaża, tu jest jakaś zatoczka, gdzie tu właśnie widzę, że woda właśnie w tą stronę idzie, więc spodziewam się, że tutaj właśnie coś będzie i tutaj jakieś haczyki, przynęty, czy inne rzeczy typowo wędkarskie będą, czyli taki odcinek dariowy. O, tu w ogóle widzę, o, patrzcie, tu jest lina, to już tam Tarzana udaje, więc tam może być jeszcze gold. No kurde, mam nadzieję, że to nie jest głęboko. Ale co tam? Fajne miejsce, tylko że strasznie jest zasyfione. Niestety. Dobra. Wracam się po wózek. Biorę kastry, biorę magnesy i do dzieła. Do samochodu. Cofam się i zabieram z sobą taką gumę, bo wyłożę nią kastrę, żeby tam ona nie pękła, ale zobaczcie, jakaś tam rozdzielnia, tam z bezpiecznikami. Tu jest ta płyta ebonitowa. I zobaczcie, ile to jest jeszcze miedziuchy, zobaczcie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć takich miedzianych. No i tu jest takie mniejsze. Ja to biorę z sobą, bo no wiadomo, to są pieniądze. Złom leży wszędzie, zobacz, jakaś śruba. Tutaj jest worek pełen rzeczy, które się przydały komuś. No i oczywiście sru. Nie no, ja to chyba dzisiaj trochę i połowię, ale i posprzątam. Rzut, niech lina namoka. Zobaczymy, co będzie za pierwszym razem. Czy będzie wielkie nic, czy może chociaż jakaś blaszka. Coś tego będzie może. No, na razie tutaj widzę, że mam <laughs> zaczep, mam olinkę. Tutaj mam ten. Dobra, to się urwie. No nie, no ale <laughs> dobra. Schodzę, że to, bo już odczepiłem sobie od konara tam od drzewka. Zobaczymy ten pierwszy rzut. Co on mi dał? Czy w ogóle coś mi da?
No i co widzimy? Na razie pusto. Niestety na razie pusto, ale niech lina namoka. No i pierwszym fantem jest to, czego jest chmara na zewnątrz wody, czyli kawałek puszki. Właśnie holuje łomże prosto z wody. No nie wiedziałem, że już łomża już jest robiona z byle materiału. Fuj. Będzie odcinek typowo dariowy i zobaczcie, jest pierwsza blacha z kotwiczką. No mam nadzieję, że trochę tutaj wyłowię. Wodą idzie. Można coś takiego wyłowić też. Tatra. W bok i zobaczcie, mimo tego, że tu widać tą oponę, to zobaczcie, jeden po prostu rzut ile kapsli. Kurde. Nie no, po prostu się odechciewa wszystkiego. No, nasze magazynki rosną w rzeczy typowo wędkarskie, zobaczcie. Jakiś jest koszyczek wędkarski. Jeszcze nie działa, ale pewnie się zaraz się weźmie obrusza. Takiego czegoś jeszcze ja nigdy nie wyłowiłem. Tu jest napisane Lux, jak widać. No to wygląda jak mała ta łopatka w ogóle. Co to jest do jasnej cholery? No nie mam pojęcia. Może wy macie pojęcie, to powiedzcie mi. Bo ja nie wiem. Tak samo i nowe okazy i to jeszcze nawet z tym, no. Z zanętą w środku. 3,70 takie coś. Z kijeczkiem. Zerwał mnie dźwięk mojego alarmu w samochodzie. Musiałem przerwać połowy. Ale zobaczcie, trochę byłem, tutaj wyszło trochę siatek, grilli po prostu tutaj, tam, jeszcze trochę zbiorę po drodze, ale to po prostu jedna wielka masakra. Ile tego tutaj jest? No jako kochani, dajcie lajka, dajcie suba. To nie będzie dla was zguba. Trzymajcie się.